Sponsorem kanału jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Siemanko, z tej strony Wąs i zapraszam Was na mój sędziowski pląs. Dzisiaj w nieco innych warunkach. Spielberg przeziębiony, dlatego nie jesteśmy na zewnątrz, a u mnie wewnątrz w studiu imienia Ariany Grande, ale moi drodzy, nie liczy się miejsce, liczy się merytoryka, liczą się sytuacje, za które serdecznie dziękuję, kontrowersje, wszystkie filmy, które mi nadesłaliście na maila kontakt małpa waskikanal kropka p l. Zachęcam wszystkich do nadsyłania kolejnych. I przechodzimy już do tych sytuacji. szesnasty odcinek formatu Ale Panie Sędzio, w którym omawiam kontrowersje i sytuacje boiskowe nadsyłane przez widzów. Uważam za otwarty. Zaczynamy! Pierwsza sytuacja z Anglii, nadesłana przez Łukasza T, kategoria as kier. Podsyłam link do wideo, w którym bramkarz Liverpoolu otrzymuje żółtą kartkę. Wiele osób twierdzi, że powinna być tu od razu bezpośrednia czerwona, dlatego bardzo chętnie usłyszałbym opinię eksperta w tym temacie. Moi drodzy, drogi Łukaszu i drodzy widzowie, w mojej ocenie bramkarz Liverpoolu zasłużył tutaj na czerwoną kartkę. Dla mnie jest to klasyczne dokso, czyli przerwanie realnej szansy na zdobycie gola przez rywali. I tutaj w tych sytuacjach co jest kluczowe? Stop klatka, żebyśmy ją zrobili w odpowiedniej sekundzie. Zrobiona sekundę za wcześnie albo za późno powoduje, że już możemy błędnie rozstrzygnąć tą sytuację. Tutaj w oglądanym tym klipie widzimy, że gracz Cardiff, praktycznie ten napastnik ma już otwartą drogę do, do bramki. Patrzymy, w którym kierunku ta piłka leci, gdzie są pozostali obrońcy, czy mia- będzie miał łatwo, czy trudno strzelić do pustej bramki, kiedy minie już tego bramkarza. Tutaj wszystkie te okoliczności, o których powiedziałem, podkreślają jedno, no, że ta bramka wypadła. Ten faul trzeba kwalifikować jako dokso. Bramkarz The Reds powinien wylecieć z boiska z asem kier. Druga sytuacja od Szymona B. Borodo. Mecz piątej Ligi Wielkopolskiej grupy trzeciej z sierpnia dwa tysiące, tutaj chyba dwudziestego pierwszego roku powinno być, a nie dwudziestego drugiego, bo, bo sierpień dopiero za jakiś czas, więc to z ubiegłego roku. Jest to pierwsza kolejka, spotkanie między P K S Racot a Kanią Gostyń. Pamiętam, są flagi ekipy Racotu na meczach reprezentacji. Pytanie, czy to piłkarski klub, czy, tak jak u mnie, w P K S-ie Radość, parafialny. Czy przypadkiem zawodnik w czarnej koszulce nie faulował zawodnika w niebieskiej? Po tym zagraniu padła bezpośrednio bramka, która została uznana. Proszę o wyjaśnienie tej y, sytuacji. Z całą stanowczością jestem w stanie stwierdzić, że ten gol nie powinien zostać uznany. Zapewne arbiter nie miał obrazu tego, że zaraz po tym przechwycie zawodnik odda strzał i ta piłka wpadnie do bramki. Ale tutaj to nie ma zupełnie jakiegokolwiek znaczenia, gdyż po prostu zawodnik w niebieskiej koszulce był faulowany przy próbie przejęcia piłki przez rywala. Gracz w czarnej koszulce nie zagrywa piłki, to jest ważne.
Tylko lewą nogą trafia w lewą nogę niebieskiego zawodnika. Jest to przewinienie i grę należy przerwać i podyktować rzut wolny bezpośredni. Jak sobie to obejrzycie na spokojnie w zwolnionym tempie, to myślę, że będziecie mieli podobne zdanie jak ja. Trzecia sytuacja. Była Anglia, była Polska, a teraz lecimy do dalekich Chin. Mateusz G. przysłał ten materiał. Sędzia na warze podjął decyzję, używając kartki papieru. Czy podjął właściwą decyzję? Słowem kluczem jest dla nas stopklatka. Żeby zrobić tą stopklatkę w odpowiednim momencie, kiedy ten zawodnik główkujący zagrywa piłkę do zawodnika, który ostatecznie skierował piłkę do bramki. I tutaj udało mi się tą stopklatkę zrobić. Zobaczcie, to jest właśnie ten kluczowy moment. Co do samego wyznaczenia tej linii na warze, tej linii spalonego kartką, to tak jak widzicie, macie możliwość zobaczenia, jak to sędziowie robią chociażby poprzez odcinki tego znakomitego w mojej ocenie serialu Sędziowie na Kanal Plus. No u nas te komputery już są na takim poziomie, że możemy tą linię sobie wyznaczyć, nie musimy się tutaj wspierać kartką, bo umówmy się, no ta kartka, tak samo jak wzrok ludzki, jest zawodna i w momencie, kiedy już mamy do czynienia z poważną technologią, to ta technologia może nas wspierać. W Chinach tego nie mają, tej opcji z tymi liniami, dlatego sędzia próbował się wspomóc kartką. Powiem szczerze, że pierwszy raz widziałem taki sposób, ale w mojej ocenie nie jest on zbyt dokładny i tutaj nie zdał egzaminu, bo gol powinien być uznany, a jak widzicie tutaj w konsekwencji, mimo waru, mimo konsultacji, sędziowie uznali, że ten napastnik był na pozycji spalonej, co w mojej ocenie jest błędem. Czwarta sytuacja, budząca chyba największe kontrowersje, oburzenie, awantura na sześć fajerek. To wszystko działo się w Rumunii od Michała W. Borodo. Jak sędziowie mogli uznać takiego gola? Napastnik zdobył ją przecież ręką. Jaka powinna być decyzja? To była sytuacja, która w ostatnim czasie na Twitterze też była dość mocno mm, opisywana i, i wzbudzała dość duże kontrowersje. Świat piłki nożnej nie chce, nie chce goli, bramek zdobywanych ręką albo bezpośrednio po przyjęciu piłki ręką. Tutaj mamy do czynienia z tą pierwszą sytuacją. Perfidnie wykonał taki ruch ręką, no i piłka odbita od tej ręki wpadła do bramki, czyli zdobył ją w sposób yy, niestety niedozwolony. Zrobił to celowo i w mojej ocenie dopuścił się tutaj również yy, takiego przewinienia, które powinno zostać ukarane napomnieniem, czyli żółtą kartką, gdyż chciał po prostu oszukać i sędziego, i, i rywali, i wszystkich kibiców. Widzi, że już jest przed nim tylko pusta bramka.
I gdyby nie ta ręka, no to pewnie by nie dał rady szczupakiem. Sędziowie niestety to przeoczyli i uznali tą bramkę. No i w takich sytuacjach, co mogę powiedzieć? Najbardziej pomocny jest V A R. Podobna, analogiczna sytuacja miała miejsce u nas, kiedy przed dobą V A R-u, pamiętny mecz Arki Gdynia i gol Rafała Siemaszki. I myślę, że takie babole i takie błędy mocno przyspieszyły też fakt, że ten V A R u nas w lidze na co dzień zaistniał. I podobnie myślę będzie w Rumunii, no bo nie tylko cała piłkarska Rumunia <laughs> mówiła o tym, ale również wszyscy fani futbolu. No, że jak to jest możliwe, że taki cirkus, taka skandaloza, taki gol został uznany w lidze rumuńskiej. I myślę, że jak spece od sędziowania w Rumunii obejrzą sobie jedną, drugą, trzecią powtórkę tego gola, to na pewno szybciej zdecydują się na to, żeby postawić wóz V A R u nich w lidze. Piąta sytuacja, przenosimy się na nasze lokalne podwórka, a właściwie hale. Będzie to mecz Nocnej Ligi Halowej. Dziękuję za podesłanie tego materiału. Czy piłka przekroczyła całym obwodem linię bramkową? Zgodnie z przepisami, żeby uznać taką bramkę, kiedy mamy stykówkę i piłka odbija się od poprzeczki, musi całym obwodem przekroczyć linię bramkową. Nie może jakimkolwiek milimetrem tej piłki dotykać linii. Jeżeli dotyka tej linii odrobinę, to znaczy, że nie przeszła całym obwodem, czyli wtedy bramki nie możemy uznać. Oglądamy to raz, drugi, trzeci. Patrzymy też, gdzie był ustawiony arbiter. Jest to bardzo ciężka sytuacja, szczególnie dla tego sędziego boiskowego, gdzie nie mamy sędziego zabramkowego, czy też asystenta, który stoi idealnie w linii bramkowej. Sędzia nie jest w stanie fizycznie dostrzec tego, czy ona pełnym obwodem przeszła, czy też nie. W tej sytuacji, w mojej ocenie, po kilkukrotnym obejrzeniu tego nagrania, uważam, że piłka całym obwodem nie przekroczyła linii bramkowej i gol nie powinien zostać uznany. Trudna sytuacja, stykowa sytuacja, ale pamiętajmy o jednym, że jeżeli nie jesteśmy w stu procentach, w stu dziesięciu procentach pewni, że ona przeszła całym obwodem, no to bramki nie uznajemy. No i na koniec humoreska, moi drodzy. Zobaczcie, do czego tutaj doszło. Tomek Szpunar, jeden z twórców Zawód Sędzia na, na Twitterze. Arbiter również zapodał nam takiego tweeta, który tutaj wykorzystam. Mecz eliminacji Mistrzostw Świata, spotkanie w Ameryce Południowej. Reprezentacje grają wielcy piłkarze, na co dzień grający w Europie. No a sędziowie, a sędziowie nawalili i nie wzięli chorągiewek, nie wzięli flag i tutaj widzimy asystenta, który trzyma w ręku kijek. Na tym kijku owinięta kamizelka, po prostu kamizelka służb porządkowych, czy też ochroniarza, która w tym meczu miała spełniać rolę właśnie sędziowskich flag. No i nie do pomyślenia sytuacja, słuchajcie, nawet u nas w niższych ligach, na Mazowszu, w innych okręgach jest podobnie. Dzień przed meczem asystenci muszą skontaktować się z głównym arbitrem, powiedzieć mu, jakie mają koszulki, jakie kolory, czy mają flagi, czy mają te flagi zabrać ze sobą, jak na ten mecz jedziemy. To są detale, ale od tych detali zależy potem, czy mamy skompletowany sprzęt na zawody, a czasami to są trudne <laughs> zawody i nie dokładajmy sobie jeszcze problemów w postaci tego, że jesteśmy na ten mecz nieprzygotowani. Kilkaset spotkań za mną. Zawsze staram się mieć rezerwowe flagi w samochodzie. Nawet ich nie biorę do torby, ale wsadzę je do samochodu. Nóż, widelec, coś się stanie, złamiemy chorągiewkę, piłkarz na nią wpadnie i nam ją połamie. Zawsze wtedy mamy jakąkolwiek alternatywę, a tutaj tej, tej zapobieg- zapobiegliwości chyba nieco zabrakło. Także moi drodzy, zobaczcie, że takie akcje nie tylko w niższych ligach, ale także w meczach y, drużyn międzypaństwowych na najwyższym poziomie. No i tą humoreską, moi drodzy, kończymy szesnasty odcinek formatu Ale Panie Sędzio. Czekam już z niecierpliwością, bo zostało półtora miesiąca do tego, żeby wznowiły się rozgrywki w niższych ligach. Czekam, aż te boiska się zazielenią i w końcu będziemy mogli wrócić do tego, co tak bardzo, bardzo lubimy, czyli do arbitrażu na murawach. Moi drodzy, przypominam oczywiście o lajkach, subach i dzwoneczkach. Wspierajcie nas na Patronite i wspierajcie nas również poprzez kliknięcie przycisku Wesprzyj na YouTubie. A jeżeli ktoś cały czas ma dla mnie hitowe kontrowersje i sytuacje boiskowe, podsyłajcie je na maila kontakt małpa waskikanal kropka p l. A jeżeli moje rozstrzygnięcia, moje opinie no, są inne od waszych, napiszcie w komentarzu, że z jedną, z drugą czy z trzecią moją oceną tych sytuacji się nie zgadzacie. Chętnie podyskutuję z wami w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć.